Agnieszka Kaczorowska, postać znana na polskiej scenie tanecznej i aktorskiej, wróciła na parkiet programu Taniec z gwiazdami po kilkuletniej przerwie. Jej spektakularny występ w szesnastej edycji programu nawiązał do jej profesjonalizmu i determinacji, które doprowadziły ją aż do finałowego odcinka, mimo że wiele osób chciało, aby Polsat ją wyeliminował przed czasem. To wydarzenie miało miejsce w dniu dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Agnieszka wystąpiła w parze z Filipem Gurłaczem, zdobywając drugie miejsce w rywalizacji. Ich taniec wzbudził wiele emocji i komentarzy wśród widzów oraz jurorów. Kaczorowska, nie kryjąc rozczarowania, zauważyła, że kryształowa kula trafiła do Marii Jeleńskiej. W czasie gdy Edward Miszczak, dyrektor programowy Polsatu, chwalił jej profesjonalizm oraz zaangażowanie, Agnieszka zyskała uznanie nie tylko w oczach jurorów, ale i widzów. Jednak jej przyszłość w tym programie pozostaje zagadką, ponieważ tancerka nie podjęła jeszcze decyzji na temat ewentualnego powrotu w przyszłych edycjach. Z rozmowy między Agustinem Egurrolą a dziennikarzem wynika, że Egurrola, choć nie znał Kaczorowskiej prywatnie, miał okazję ocenić jej talent w kontekście zawodowym. Podkreślił, że Agnieszka to wyjątkowa tancerka, która wyróżnia się na tle polskiego środowiska tanecznego. Jej umiejętności taneczne były nie tylko zaawansowane technicznie, ale także wyróżniała się wspaniałą interpretacją, co sprawiło, że była prawdziwą gwiazdą programu. Zdaniem Agustina Egurroli, Kaczorowska w ostatniej edycji Tańca z Gwiazdami zaprezentowała światowy poziom tańca. Po występie Egurrola mówił o jej talencie oraz profesjonalizmie, zauważając, że wszystko, co robiła, było niesamowite. Cieszył się, że obecność tak utalentowanej tancerki mogła wzbogacić program. Wśród komentarzy widzów krążyły również spekulacje dotyczące powrotu Egurroli do T V N po zakończeniu swojego romansu z T V P. W kontekście sukcesów Kaczorowskiej Egurrola stwierdził, że tancerka ma pełne prawo być pewna siebie, ponieważ umiejętnie potrafiła zaprezentować swoje osiągnięcia. Egurrola zaznaczył, że Kaczorowska zasługuje na uznanie i w dużej mierze jej talent nie jest wystarczająco doceniany w skali międzynarodowej. Z tych wszystkich obserwacji wyłania się obraz Kaczorowskiej jako artystki, która nie tylko potrafi bawić, ale i wzruszać, co czyni ją jedną z najjaśniejszych gwiazd polskiej sceny rozrywkowej.